Wyzwanie rysunkowe part jeden. Rok temu znalazłem to wyzwanie na Pinterestie, ale go nie skończyłem. Zrobiłem tylko jeden dzień. Mam nadzieję, że teraz też tak nie będzie. Ale teraz robię to samo wyzwanie, więc dzień pierwszy to zwierzę i narysowałem kota, mimo że najbardziej lubię psy, ale po prostu chciałem coś narysować innego, bo często rysuję psy. Ogólnie, no, moje rysunki nie skupiam się na realizmie, tylko na kreskówce i uważam, że w porównaniu do tego, co było rok temu, możecie sobie zobaczyć ten filmik, yy, to jest mega jakby postęp, bo teraz moje kresk- yy, rysunki bardziej w stylu kreskówkowym są no lepsze niż wcześniej. Też uszy zrobiłem czerwone, bo wziąłem zły kolor markera, nie spojrzałem się, na jaki on maluje, a już wtedy nic nie zmieniłem, więc no zrobiłem jeszcze takie linie, takie, żeby dodać jakiegoś efektu czy coś. Nie wiem, po co ja zrobiłem. Dobra, pa!